Dziś niosę szczególne przesłanie o Bożym darze macierzyństwa. Chodzi o Twoją matkę, tę, która sprowadziła Cię na świat i która była latarnią miłości i mądrości w Twoim życiu. Cóż to za błogosławieństwo, móc dzielić się tą refleksją na temat matczynej obecności na Waszej drodze. Zostaw komentarz, w którym opowiesz o miłości, jaką darzysz swoją matkę. Twoja matka jest świętym darem, odbiciem bezwarunkowej miłości, jaką Bóg darzy każdego z was. Jest przejawem boskiej opieki, siły i odwagi, które znajdują się w sercu kobiety. W swoim niestrudzonym poświęceniu oferuje miłość, która przekracza ziemskie granice. To wiadomość niepodważalna. Oglądaj do końca i odkryj coś niesamowitego. Udostępnij, polub i skomentuj, aby rozpowszechnić tę wyjątkową wiadomość. Nie przegap tej wyjątkowej okazji. Bóg wysyła Ci dziś wiadomość. Chodzi o Twoją mamę. A w Bożym przesłaniu jest napisane: wiem, że wielu z Was jest błogosławionych posiadaniem niezwykłej matki, której bezwarunkowa miłość otacza Was i podtrzymuje każdego dnia. Jest boskim darem, niestrudzoną wojowniczką, która daje z siebie wszystko, aby się o Ciebie troszczyć i Cię chronić. Co za radość móc dzielić życie z taką mamą. Ale wiem też, że niektórzy z Was doświadczyli bólu straty, być może odczuliście pustkę po odejściu kochanej mamy. A może Twoje doświadczenia macierzyńskie naznaczone były nieobecnością, trudnościami lub skomplikowanymi relacjami. Tobie chcę ofiarować moją miłość i pocieszenie. Twoja matka jest jak róża w ogrodzie życia, piękna i delikatna. Twoja matczyna troska jest jak płatki, które cię chronią i pocieszają, oferując komfort i bezpieczeństwo. Ale tak jak każda róża ma swoje kolce, tak i w jej historii kryją się tajemnice, które zostaną ujawnione. Wyobraź sobie, że idziesz przez labirynt, gdzie każdy zakręt reprezentuje etap w życiu twojej matki. Idziesz do przodu, rozwiązując zagadki otaczające twoją przeszłość, szukając ukrytej prawdy. W miarę postępów napięcie rośnie, a ty zastanawiasz się, co kryje się za otaczającymi je cieniami. Po drodze natrafiasz na wijącą się rzekę, która symbolizuje wyzwania, przed którymi stanęła twoja matka.
Wzburzone wody symbolizują trudności, które pokonała, łzy wylane w poszukiwaniu lepszej przyszłości. Ale prąd kryje także tajemnice, tajemnice, które przyniosą zaskakujące odkrycia. Zbliżając się do końca labiryntu, natkniesz się na zamknięte drzwi. Reprezentuje bariery, z którymi borykała się jej matka przez całe życie, przeciwności losu, które ją ukształtowały w silną i odporną kobietę. Ale za tymi drzwiami kryje się klucz do odblokowania tajemnicy twojego prawdziwego ja. Tożsamość. Otwierając drzwi, znajdujesz się w jasnym pokoju, pełnym wspomnień i historii. To sanktuarium wspomnień twojej matki, miejsce, w którym odkryjesz jej pochodzenie i głębię jej miłości. Portrety na ścianie ujawniają nieoczekiwane powiązania, więzi łączące pokolenia i wykraczające poza czas. A potem na środku pokoju znajdziesz list. To list napisany przeze mnie, Stwórcę wszystkich rzeczy. Odkrywam w nim tajemnicę, która tak długo była skrywana. Twoja matka, którą zawsze znałeś, została wybrana specjalnie, aby się tobą opiekować. Jest darem Bożym, błogosławioną matką, która w swoim sercu zawsze znała miłość i plan, jaki miałem dla ciebie. Czy podobało ci się dzisiejsze Słowo Boże skierowane do ciebie? Jeśli tak, polub film. Posłuchajcie tej historii. Dziecko gotowe do narodzin zapytało czule Boga: Panie, słyszałem, że wkrótce zostanę zesłany na ziemię. Ale jak mogę tam żyć, taki mały i bezradny? A Bóg w swojej nieskończonej mądrości odpowiedział z miłością. Spośród wielu aniołów wybrałem dla ciebie wyjątkowego. Będzie tam czekał i czuwał nad tobą. Zaciekawione dziecko zapytało ponownie, ale tutaj, w niebie, po prostu śpiewam i uśmiecham się i to przynosi mi szczęście. Czy tak samo będę szczęśliwa na ziemi? Słodko Bóg wyjaśnił, twój anioł będzie śpiewał i uśmiechał się dla ciebie każdego dnia, w każdej chwili. Poczujesz miłość tego anioła i będziesz naprawdę szczęśliwy. Wciąż pełne wątpliwości dziecko pytało, ale Panie, jak mam rozumieć, kiedy ludzie do mnie mówią? Bo nie znam języka, jakim oni się posługują. Bóg z czułością uspokoił dziecko, z cierpliwością i miłością twój anioł nauczy cię mówić. Będzie twoim przewodnikiem i pomoże ci komunikować się ze światem.
Zmartwione dziecko zapytało o niebezpieczeństwa na ziemi. Słyszałem, że na ziemi są źli ludzie. Ochroni? Z miłością i zapewnieniem Bóg odpowiedział: nie martw się, moje dziecko. Twój anioł zawsze będzie przy tobie, chętny cię chronić, nawet jeśli będzie to oznaczać podjęcie ryzyka swoje własne życie. Dziecko ze łzami w oczach wyraziło swój smutek. Ale będzie mi smutno, Panie, bo nie będę już mógł Cię widzieć. Z nieskończonym współczuciem Bóg odpowiedział: Twój anioł zawsze będzie ci o mnie mówił, wskaże ci drogę do mnie. I pamiętaj, ja zawsze będę w tobie. W tym momencie niebiański spokój ogarnął otoczenie, ale głosy ziemi były już słyszalne. Zaniepokojone dziecko błagało cichym głosem: O Boże! Jeśli masz zamiar teraz odejść, powiedz mi, proszę, imię mojego anioła. A Bóg z pełnym miłości uśmiechem objawił: nazwij swojego anioła matką. W tym momencie fala niezrównanej miłości przepłynęła przez serce dziecka, a zrozumienie oświetliło jego duszę. Zrozumiała bowiem, że matka, która na nią czekała, była darem Bożym, aniołem w ludzkiej postaci, posłany przez Boga, aby ją prowadzić i chronić przez całe życie. Kochaj swoją matkę, mój synu, ponieważ jest ona aniołem, którego Bóg wybrał specjalnie, aby była przy tobie. Wasza miłość, wasza mądrość i wasza troska będą wieczne, prowadząc was ścieżką szczęścia i osiągnięcie. Niech to poruszające objawienie napełni twoje serce wdzięcznością i głęboką miłością do twojej matki, anioła, którego dał ci Bóg. Jeżeli spodobały ci się i poruszyły cię te słowa, bardzo prosimy o pomoc. Udostępnij ten film osobom, które kochasz, aby ta wyjątkowa wiadomość mogła poruszyć więcej osób. Skorzystaj także z okazji i obejrzyj kolejny film na naszym kanale, w którym będziemy nadal zgłębiać głębokie i inspirujące tematy. Razem możemy szerzyć więcej miłości, zrozumienia i wdzięczności na całym świecie.